Klasowa walka między Michałem Krupą z Fight Gym Lublin a Danielem Fabiszewskim z Uniq Fight Club. Michał Krupa, zawodnik trenera Rafała Murata, ma na swoim koncie występy między innymi na gali One to One Fight Night w Lublinie, gdzie pokonał Piotra Wielkopolana z Red Liona Międzyrzec. Była to walka półamatorska bądź półzawodowa, jak kto woli. Bił się także na Grappler Night w dwa tysiące osiemnastym roku, gdzie zwyciężył Bartłomieja Olkowskiego po decyzji. Fight Gym Lublin, no to jest klub, który no, już zdążył zaznaczyć swoją obecność na mapie kickbokserskiej mapie Polski, chociażby zawodnikami bijącymi się na H F O, czy też na D S F-ie, jak chociażby Bartosz Gus, Maciej Gus, Kamil Kotkiewicz czy Daniel Szych. Michał Krupa bił się także w Muay Thai. A co do Daniela Fabiszewskiego, no to Uniq Fight Club raczej <laughs> jest znanym klubem. Założony przez braci Paczuskich, przez Kamila i Radka w, na warszawskim Wawrze w Aninie. Zawodnik, który brał udział w Mistrzostwach Polski w low kicku, zajął tam szóste miejsce w zeszłym roku, natomiast wygrał Mistrzostwa Warszawy w dwa tysiące dziewiętnastym. Poza tym Daniel Fabiszewski odniósł, odniósł jedno zwycięstwo na warszawskiej Grandzie, pokonał Mateusza Wojciechowskiego z warszawskiej Garudy, natomiast przegrał z Krystianem Topczewskim z Ragnarok Białystok. Niebieskie rękawice to Michał Krupa i niebieski narożnik, natomiast czerwony to Daniel Fabiszewski, Uniq. Bardzo dobrze skontrował Fabiszewski krótkim lewym prostym swojego przeciwnika, szarżującego przeciwnika. Teraz świetnie kolano zmieścił Fabiszewski. Low kick, a potem w odpowiedzi mid. No i naciera Daniel Fabiszewski. Teraz dobry low. I wymiana low kicków. Ale świetnie teraz włożył tam lewą rękę Krupa. Spróbował tam Fabiszewski nacisnąć, ale chciał tam uprzedzić go Krupa, jednak świetne uniki zawodnika z Warszawy.
Z odwrotnych pozycji walczą zawodnicy, więc może to teoretycznie ułatwić zadanie zawodnikowi z Lublina, ale wcale nie musi. Ale bardzo otwarta akcja od samego początku. Świetne to kolano. No takie czasami trochę dające wrażenie chaotycznych ataki Fabiszewskiego. Natomiast bardzo zdecydowane. Dużo intensywności jest w tych akcjach. Dobry teraz podbródek, lewy Krupy. Jeszcze teraz ostatnia akcja Fabiszewskiego. Zmieścił tam lewy sierp. Od samego początku bardzo otwarta akcja. Dużo się dzieje. Runda numer dwa. I od samego początku kopnięcie za kopnięcie. No tutaj jest naprawdę dużo akcji i warto oglądać warszawską Grandę, chociażby dla takich pojedynków. Przestrzelił Krupa. Odpowiada od razu to, zawodnik z Warszawy. Fabiszewski. Teraz dobry lewy, prosty, kontrujący Krupy. Dużo, dużo więcej kopie Fabiszewski od swojego rywala, ale z kolei Krupa ma lepsze warunki fizyczne, więc też nie dziwne, że są w użyciu ciosy proste przede wszystkim. No właśnie, ciosy proste z dalszej, lewej ręki u zawodnika z Lublina. No to jest jedna z takich rzeczy dosyć charakterystycznych dla niego, przynajmniej w tej walce. Lewy znowu. Cały czas czeka zawodnik z Lublina na kontrę, ponieważ zobaczył, że często podchodzi do niego rywal z kopnięciem i stara się tam znaleźć miejsce odpowiednie na kontratak.
Lewy, prawy, prawy podbródek poszedł od Fabiszewskiego, ale znowu lewy prosty od Krupy. Mid pod prawy łokieć. Teraz znowu kopie. No dużo więcej kopie, to już mówiłem. Fabiszewski dużo częściej używa nóg. Już teraz. Krupa bardziej czeka na kontrataki rękami, chociaż low, low kicki też kopie. Jeszcze poprawienie kasku i już za moment koniec rundy. No proszę, za, zaatakował obrotowym backfistem. Wszedł od razu w półdystans bądź wręcz clinch i nastąpiła na sam koniec wymiana kolan. Trzecia runda. Lewy, prawy i od razu jeszcze nogę dołożył Fabiszewski. Odpowiada też Krupa. Wytrącił tam z równowagi Fabiszewskiego. No, przepraszam, to Krupa upadł. I jedno z tych kopnięć gdzieś tam spowodowało, że stracił równowagę. No cały czas akcja.
Słyszałem, zresztą Państwo pewnie też słyszeli komendę z narożnika Fabiszewskiego, podwójny lewy middle, ale zrobił to dopiero teraz. Wcześniej widzieliśmy najpierw middle kick, potem wejście w clinch i trafienie kolanem. Dużo kopie, naprawdę często są nogi w użyciu u Fabiszewskiego. Ale już potwornie zmęczeni obaj zawodnicy. Widzą Państwo miejsce za lewym ramieniem Krupy. Już jest dosyć mocno czerwone od przyjmowania middle kicków. No i jeszcze na koniec wymiana, jeszcze kopnięcie. Odpowiada Krupa niskim. Chciał tam ściągnąć głowę na kolano, ale nic. Ale dobry lewy. Zresztą lewy prosty to była najlepsza technika, wydaje mi się, ze, w wykonaniu Michała Krupy, ale też widzimy, że kopnąć na głowę potrafi. Nie z pełną mocą, natomiast oczywiście zapunktował u sędziów. Koniec walki.
W walce numer czterdzieści siedem stosunkiem głosów dwa do jednego wygrywa zawodnik z narożnika czerwonego.
A więc jednak presja została doceniona u dwóch punktowych. Daniel Fabiszewski pokonuje Michała Krupę niejednogłośną decyzją. Tymczasem walka numer czterdzieści osiem, klasa C, siedemdziesiąt jeden kilogramów, czerwony narożnik Rafał Kotowicz, Ragnarok Białystok kontra Piotr Jezuit, Forfight Dębica, narożnik niebieski.